Cześć, nazywam się Mikołaj i jestem szefem Airbike'a, a po godzinach królem rowerów. Dzisiaj mam dla Was dziesięć faktów i mitów na temat trenażera. jeden. Fakt. Trenażer jest nudny. Jest nudny strasznie. Jest nudny, monotonny, nie przesuwa się krajobraz, nie wieje wiatr we włosach, nie skacze nam adrenalina, bo się totalnie nic nie dzieje. No jest nudny e, i trzeba z tym żyć. Najgorzej, jeżeli miejsce, gdzie możemy go sobie ustawić, to jest zimny, ciemny garaż albo jakaś piwnica. Wtedy to już w ogóle koszmar. Jeżeli możemy sobie trenażer rozstawić w pokoju albo w salonie, najlepiej tak, żeby domownicy nam nie przeszkadzali, to jeszcze pół biedy. Można zasubskrybować Netflixa i obejrzeć go od deski do deski. Można dotrzeć do końca internetu, bo te godziny, które będziemy spędzać na trenażerze, to bezmiar, który naprawdę można wykorzystać na obejrzenie albo kilkudziesięciu filmów, albo kilku porządnych seriali. Próbowałem, kiedy jeździłem na trenażerze, miałem taki epizod krótki, e, czytać książki, ale to się nie sprawdza, dlatego że cały czas mamy wilgotne ręce i strony w książce szybko się filcują. Także jak czytanie, to pewnie na jakimś Kindlu albo na jakimś innym e, ekranie. Także podsumowując, trenażer jest nudny i jest to fakt, ale można z tym walczyć. Czy instalując Zwifta i zamieniając trening w rywalizację sportową lub bardzo dobrze zaplanowany trening odzwierciedlający jakąś trasę, czy właśnie kręcąc swój trening, a jednocześnie oglądając sobie film czy serial. Dwa. Trenażer jest dla mięczaków. Prawdziwi twardziele jeżdżą na dworze i żyją pszczoły. Dla mnie to mit. Ja osobiście nie uważam się za mięczaka, a mimo to, może dlatego, że jestem już stary, nie chodzę na rower jak pada, nie chodzę na rower jak jest bardzo zimno, mimo że mam buty, spodnie, kurtki, wszystkie ciuchy, żeby spokojnie jeździć w temperaturze do zera czy nawet do minus pięciu na szosie, bo w lesie jest cieplej, inaczej pracuje nam organizm i można jeździć do niższych temperatur, ale ja już swoje przejeździłem w takich temperaturach i ani to nie jest zdrowe dla naszego sprzętu. Dobrze jest mieć wtedy rower zimowy, który może w tym piachu i soli sobie egzystować, żeby nie niszczyć naszego podstawowego sprzętu. Dlatego ja wybieram osobiście kręcenie pod dachem. Rozwiązałem to w ten sposób, że prowadzę spinningi, to jest w ogóle układ idealny. Nie nudzę się, bo koordynuję zajęcia. Mam bat nad głową, muszę pojechać swoje, bo ludzie na mnie czekają, a jednocześnie jest dużo fajniej jeździć w grupie niż samemu kręcić w domu. Ale Nawet gdyby nie to, to dalej raczej wybierałbym precyzyjnie zaplanowany trening w domu. W tym momencie, kiedy mogę to zrobić, kiedy jest bezpiecznie, kiedy nie ryzykuję, że się przeziębię i tydzień czy dwa tygodnie przestoju zniweluje efekt treningowy za ostatnie dwa czy cztery tygodnie. Oczywiście, kiedy to możliwe, kiedy jest sucho, kiedy jest ładna pogoda, nie wieje jakoś sakramencko, jest okazja jeździć w dziennym świetle, super. Jak tylko jest możliwość, warto iść na dwór, a szczególnie, że wtedy mniej się wypocimy niż na trenażerze, organizm inaczej pracuje, warto te treningi na zewnątrz wprowadzać, ale nie za wszelką cenę. Jeżeli ryzykujemy wypadkiem na lodzie, jeżdżeniem w deszczu, przemoczeniem ciuchów, zniszczeniem sprzętu, ryzykujemy swoim zdrowiem, to bez sensu. Lepiej sobie dobrze zaplanować trening na trenażerze, przygotować środowisko, w którym będziemy jeździć, zamontować wentylator, zadbać o wentylację pomieszczenia, zadbać o to, żebyśmy nikomu nie przeszkadzali i zrobić ten trening spokojnie, stacjonarnie w domu czy w klubie. Także dla mnie to, że trenażer jest dla słabych, a twardziele jeżdżą na dworze, to mit. Trzy. Na trenażerze może stać nam się krzywda. To dla mnie nawet nie mit, to bzdura. Nie wiem, co trzeba by zrobić, żeby na trenażerze stała nam się krzywda. Przejeździłem przez ostatnie trzy cztery sezony, kiedy sporo jeżdżę pod dachem, dobre kilkaset godzin na rowerze stacjonarnym i kilkadziesiąt na trenażerach i nie wiem, co trzeba by odwalić, żeby zrobić sobie krzywdę. No chyba jak nam się noga wypnie z pedałów i spadniemy tym, gdzie boli, na ramę od roweru, to może sobie coś zrobimy. No bo nie wyobrażam sobie upadku na ziemię. Zresztą podłoga w domu zazwyczaj jest w miarę gładka i bez e, jakichś strasznie agresywnych krawędzi i kątów, w związku z czym naprawdę myślę, że trudno sobie zrobić krzywdę w trenażerze. Oczywiście jak ktoś jest debilem i wsadzi na przykład palec w napęd roweru, który ma koło zamachowe takiego stacjonarnego albo w jakiś inny rozpędzony element, no to jemu już nie możemy pomóc, ale zakładam, że taki człowiek w pustym pokoju też jest w stanie sobie zrobić krzywdę i czy z trenażerem, czy bez, to jemu nie pomożemy. Ale dla normalnych ludzi trenażer jest w stu procentach bezpieczny i nie wyobrażam sobie scenariusza, przy którym możemy zrobić krzywdę sobie poprzez jakiś upadek czy wypadek na trenażerze. To mit. Cztery. Trenażer nie przynosi korzyści. Znowu mit na pograniczu bzdury. Trenażer przynosi bardzo dużo korzyści. Możecie to łatwo sprawdzić, porównując moją strawę z pierwszej połowy sezonu dwa tysiące dziewiętnastego ze strawą innych gości, którzy na wyścigu Langa byli koło mnie. Myślę, że w pierwszej piątce czy dziesiątce na krótkim dystansie na Langu mam najmniej przetrenowane godzin w sezonie. Jak sobie przeliczałem przy średniej prędkości trzydzieści na godzinę swoje treningi, to wyszło mi tam około dwa tysiące kilometrów, nie pamiętam czy to było tysiąc pięćset czy dwa i pół przetrenowanych kilometrów i wystarczyło to na drugie miejsce przy finiszu z grupy, na dojechanie aktywne w grupie i finiszowanie tak, że skończyłem zawody drugi Open. Trenażer jest moim zdaniem mega efektywny i daje dużo lepszy efekt z tej samej jednostki czasu, co jazda na dworze. Na trenażerze pamiętajcie, nie schodzimy ze zmiany odpuszczając korby, nie stajemy na światłach, nie zwalniamy przed zakrętem, nie zajeżdża nam drugi samochód, nie zagadujemy się z kolegą. Na trenażerze, jak robimy sześćdziesiąt minut zadania, to mamy rozgrzewkę pięć, dziesięć czy piętnaście minut, jedno, drugie, trzecie zadanie, zadany mm, próg odpoczynku, czas odpoczynku na określonej kadencji, określonej mocy czy określonym obciążeniu, ileś tych zadań, określony czas rozjazdu, finito. Co do minuty, co do sekundy jest to zaplanowany i wykonany trening. Nie jest tak, że nagle o, zatrzymajmy się do sklepu, o, zeszło mi powietrze z koła, postójmy, schłodźmy organizm, cały trening trafi szlag. Nie. Tam godzina to godzina, trening to trening, od deski do deski, zaplanowany i wykonany. Jest super efektywny i osobiście, gdybym miał mało czasu, a bardzo by mi zależało na wynikach, to rozważyłbym trenowanie głównie na trenażerze właśnie po to, żeby wycisnąć sto procent możliwego efektu z posiadanego do dyspozycji czasu. Także to, że trenażer jest nieefektywny, to mit, a w zasadzie bzdura. pięć. Trenażer nie rozwija techniki. To niestety raczej prawda. Oczywiście możemy sobie na trenażerze robić zadania kręcenia jedną nogą i wypracowywać kręcenie na okrągło. Możemy robić zadania szybkiego rytmu na kadencji efektywnej sto, sto trzydzieści, sto pięćdziesiąt, przygotowujące nas do w ogóle jeżdżenia z wyższą kadencją, do szybkich finiszy. Możemy poćwiczyć jazdę siłową z kręceniem na okrągło na bardzo ciężki podjazd i tak dalej, i tak dalej. Jest kilka zadań, które na trenażerze można sobie zaplanować i przećwiczyć. Ale co do zasady, no trenażer nie podnosi naszego skilla. Tam nie nauczymy się koncentracji, tam nie nauczymy się jazdy po zmianach, nie nauczymy się jazdy w cieniu aerodynamicznym, nie nauczymy się, jak schodzić ze zmiany, nie nauczymy się, jak zwalniać, jak pokonywać zakręty. Trenażer nie rozwija naszej techniki i to niestety jest fakt. sześć. Na trenażerze można złamać koła albo ramę. Bzdura.
To trochę tak jak z uszkodzeniem siebie. Nie wiem, co trzeba by zrobić na trenażerze, żeby coś w rowerze rozwalić. Oczywiście, jeżeli źle zapniemy rower i on nam z tego trenażera wyskoczy, to może się wyłamać element ramy, może się rama złamać, może się stać wiele różnych rzeczy. Ale jeżeli trenażer jest eksploatowany prawidłowo, rower jest w niego zamontowany prawidłowo i wszystko jest sprawne, to raczej nie ma możliwości, żeby tam cokolwiek się zniszczyło. Wyjątkiem są rolki, czyli taki rodzaj trenażera, gdzie mamy trzy wałki połączone ze sobą i jedziemy na rowerze na obydwu kołach, które się kręcą, tak jakbyśmy jechali po ulicy, ale rower stoi w miejscu, a w zasadzie na obracających się wałkach. Tam rzeczywiście dosyć łatwo jest coś zniszczyć, trudniej trochę złamać ramę, dosyć łatwo uszkodzić koła, bo jeżeli zjedziemy z rolki i koła roweru wpadną pomiędzy rolkę a ramę od rolek, a my jeszcze ciężarem ciała przegniemy cały rower, to uszkodzenie koła jest gotowe. Ale jeżeli rozmawiamy o trenażerze stacjonarnym, w którym rower jest zamontowany na stałe, z podstawką pod koło, z zaciśniętym tylnym kołem zamocowanym, uszkodzenie tego jest w zasadzie niemożliwe. Także to mit i bzdura. siedem. Trenażer jest głośny i sąsiedzi nas zabiją. Trochę mit, trochę prawda. To znaczy nowy, sprawny trenażer, szczególnie z modeli Direct Drive, czyli takich, gdzie wyjmujemy z roweru tylne koło i wstawiamy rower na trenażer, napędzając kasetę zamontowaną do trenażera. Trenażery te potrafią być super ciche. Do tego stopnia, że bardziej słychać napęd roweru, pracę łańcucha po zębatkach niż opór trenażera. Już dawno odeszły do lamusa, przynajmniej wśród ludzi trenujących dużo i na serio, głośne trenażery, gdzie koło napędzało rolkę, która miała zamontowany lub przez przełożenie napędzała jakiś wiatraczek, wentylator i to wszystko szumiało jak dobra wiertara, albo jeszcze gorzej, albo miało krzywy wał, czy coś takiego i to wszystko drgało i, i działy się jakieś dziwne rzeczy. W tej chwili trenażery są tej klasy, że ja osobiście już na Turbomłynie dobre trzy cztery lata temu jeździłem sobie w salonie, a rodzina ze ścianą spała w sypialni, mimo że a, na przykład u mnie było tak, że sen był czuły i wystarczyło odebrać telefon po cichutku i tak się ktoś obudził. A mimo wszystko trenażer, który szumiał sobie cichutko i monotonnie, w ogóle nie przeszkadzał innym domownikom w funkcjonowaniu. Także jeżeli zadbacie o to, żeby kupić sensowny model trenażera i wcale nie mówię najdroższy za pięć czy siedem tysięcy złotych, bo już za tysiąc pięćset czy dwa znajdziecie na rynku ciche modele, zastosujecie albo oryginalną, przeznaczoną przez producenta dobrą matę wygłuszającą, a przy okazji zabezpieczającą podłogę przed potem i przed tym, żeby się nie zniszczyła i ułatwiającą sprzątanie, lub inny materiał podobny, gumowany, który odizoluje trenażer od podłoża i dodatkowo wygłuszy Bez problemu można używać trenażer w domu czy w bloku i tak naprawdę rodzina w pokoju obok, a już na pewno sąsiedzi w mieszkaniu obok nawet nie będą wiedzieli, że robicie trening i nikomu to nie będzie przeszkadzało. Także stare trenażery były głośne, ale to już przeszłość. Nowe, aktualne trenażery są ciche, więc to, że trenażer jest głośny, to mit. Powoli zbliżamy się do końca. Numer osiem. Rower w trenażerze niszczy się od potu. Prawda. I to jest niestety jeden z najgorszych punktów w tym programie, bo rower od potu na trenażerze niszczy się masakrycznie. Po dwóch, trzech sezonach intensywnej eksploatacji roweru aluminiowego w trenażerze korozja dochodzi do takiego momentu, że jesteście w stanie ułamać kierownicę, a mieliśmy już w serwisie, sam osobiście obcinałem kątówką rurę sterową i przecinałem mostek w rowerze, w którym pot tak mocno wniknął w połączenie aluminiowej rury sterowej z aluminiowym mostkiem, to tak skorodowało, spuchło i się ze sobą zespoliło, że nie było siły, żeby to rozłączyć. Trzeba to było wszystko obciąć szlifierką kątową. Także jeżeli macie plan przetrenować uczciwie, solidnie całą zimę na trenażerze po dwa, trzy, cztery razy w tygodniu przez trzy, cztery, pięć miesięcy i macie pomysł, że swój nowy rower za dychę, dwie, trzy czy cztery wstawicie w trenażer, przykle-, przykryjecie lekko ręcznikiem i tak będziecie robić swój trening, to nie chcę burzyć waszych marzeń, ale koszty naprawy tego roweru, o ile w ogóle wszystko uda się przywrócić do stanu sprzed tego pomysłu, będą bardzo duże. Zatem moja rekomendacja jest taka, żeby na trenażer wstawiać relatywnie tani rower, który jest przeznaczony właśnie na zimówkę, na rower do trenażera, a nie jest rowerem startowym, bo to, że tam się będzie zużywał napęd, to jedno. To jest łatwo wymienić i to nie są ani duże koszty, ani dramatycznie nieodwracalna sprawa. Ale to, że cały kokpit Wam zgnije, czyli pot dostanie się pod owijkę na kierownicy, do łap, zaczną korodować wszystkie śruby, zacznie korodować w każdym miejscu aluminium, gdzie tylko jest dostęp słonej wody naszego potu, to jest masakra. Także jeżeli możecie, używajcie innego roweru do trenażera, jeżeli nie możecie, zastanówcie się, jak naprawdę porządnie i solidnie osłonić swój rower przed potem. A jeżeli widzicie, że mimo wszystko on gdzieś tam po treningu jest wilgotny, to w miarę często go rozbierajcie i serwisujcie lub oddawajcie go do serwisu na przegląd, na przykład raz na miesiąc, dlatego że jeżeli taki rower pojeździ cztery pięć miesięcy w trenażerze bez serwisu, słabo zasłonięty przed potem, no to konsekwencje mogą być opłakane. Także to, że rower w trenażerze niszczy się od potu, to niestety prawda. Przedostatni punkt naszego programu, dziewiąty.
na trenażerze nie da się jeździć w grupie. Ano da się jeździć w grupie. Co więcej, trenażer czy grupa rowerów spinningowych to jedno z niewielu miejsc, gdzie można fajnie zrobić trening grupowy na bardzo różnym poziomie zaawansowania. Normalnie nie pójdziecie, będąc zawodnikiem w treningu, na rower z dziewczyną, która chce się przejechać dwadzieścia kilometrów. No bo już startując spod domu czy z miejsca, gdzie zaczynacie swój trening, po pięciuset metrach czy po kilometrze urywacie słabszych członków ekipy z koła, oni dostają wiatr na klatę i w ogóle gdzieś tam zostają. Koniec wspólnej jazdy. Albo wy jedziecie sto watów, czy kręcąc jedną nogą, albo ktoś z tyłu walczy o życie i tak strzela z koła. Jeżeli poziom zaawansowania jest bardzo różny, to w terenie w zasadzie wspólnego treningu nie da się zrobić. A na trenażerze czy na rowerach spinningowych jest to bardzo proste. Wy ustawiacie sobie obciążenie, na przykład jeżeli skala jest od jeden do piętnastu, dajecie sobie dychę, a słabszy kolega czy koleżanka daje sobie pięć. I jedziecie tą samą objętość lub ktoś jedzie mniejszą objętość, wcześniej skończy, ale po prostu na różnym obciążeniu. Możecie nawet robić te same zadania z tą samą kadencją, z tą samą zmiennością i tak dalej, tylko po prostu dopasowując obciążenie do swoich możliwości. Najprostszy sposób zmierzenia, czy to obciążenie nie jest za duże i tak dalej, to zwykły tani pulsometr. W tej chwili połowa zegarków sportowych ma opcję mierzenia tętna z nadgarstka. Bardzo dobrej klasy Polar M czterysta, teraz to tam aktualny jest model chyba M czterysta trzydzieści z opaską na klatę, to jest rząd kwoty kilkaset złotych, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset złotych i kupujecie super pulsometr. Jeżeli będzie to Polar, to nawet ma dołączony do tego program polarowski, który umożliwia monitorowanie tych treningów i bardzo fajne prowadzenie sobie takiego dzienniczka treningowego. I po prostu sprawdzacie, jakie macie tętno maksymalne. Najprościej można to zrobić robiąc intensywne ćwiczenie, patrząc ile się pokazało. Obliczacie sobie z tego swój próg obciążenia. Jeżeli ktoś zaczyna treningi, powinien to obciążenie wprowadzać na poziomie pięćdziesiąt do sześćdziesiąt procent maksymalnego tętna i stara się nie przekraczać tego progu. Jedzie grupa, ktoś jest dużo słabszy, patrzy na swoje tętno, zaczyna mieć za dużo, odejmuje pół czy jeden z obciążenia, dalej jest za dużo, odejmuje jeszcze jeden. I wszystko. I można w grupie śmiało zrobić bardzo fajny trening całą ekipą, niezależnie od tego, jak duże są różnice w poziomie zaawansowania. Także to, że na trenażerze nie da się jeździć w grupie, to mit. Ostatni, dziesiąty punkt programu. Fakt czy mit? Trenażer wyjałowia. Nawet mój dobry kumpel Danielo, który jest w ogóle ortodoksem kolarskim i nie uznaje hamulców tarczowych, przerzutek elektrycznych, licznika, pulsometru, wielu innych rzeczy, Rzucił takim tekstem, bo wiedział, że przygotowujemy ten odcinek. No, na trenażerze to się wyjałowia i to można jeździć raz w tygodniu, nie więcej. Owszem, wypacanie na trenażerze jest dużo większe niż na rowerze na zewnątrz, dlatego że na zewnątrz czynnik chłodzący wiatru, pęd powietrza jest znacznie większy niż ten, który nawet mając wentylator jesteśmy w stanie wytworzyć sobie w domu. Zatem owszem, pocenie na trenażerze jest większe niż na zewnątrz, ale musicie pamiętać, że tą samą intensywność i efektywność treningu w domu osiągniecie w krótszym czasie niż jeżdżąc na zewnątrz, czyli na przykład w domu wystarczy Wam godzina, kiedy wypijecie pół litra czy litr płynu, a na dworze jeździlibyście półtorej godziny i de facto też wypilibyście pół litra czy litr płynu. Owszem, trzeba uwzględnić to, że się dużo pocimy, nawadniać się izotonikiem, czy skorzystać z porady trenera bądź dietetyka, jak sobie te mikro i makroelementy uzupełnić. Warto, szczególnie intensywnie trenując na poziomie właśnie takiego Daniela, który jest w Mastersach w dwa tysiące szesnastym mistrzem świata, to na tym poziomie to pocenie jest bardzo duże, jest bardzo poważnym tematem i wtedy trzeba tą suplementację bardzo precyzyjnie dobrać. Jeżeli trenujemy dla zdrowia, żeby trochę schudnąć, to nie jest to tak ekstremalne obciążenie, wystarczy pewnie zwykły izotonik wlany do bidonu, on już nam uzupełni te składniki, które wypacamy. Także to, że wypacanie nas zabije, to mit, ale jest w tym trochę prawdy i warto uwzględnić w sw-, w swojej diecie i w suplementacji, w tym, co będziemy pili podczas tych treningów czy po treningu, że wypociliśmy trochę więcej niż wypocilibyśmy na dworze i warto to uzupełnić. Tyle, jeżeli chodzi o fakty i mity odnośnie trenażerów. Na naszym kanale znajdziecie wiele filmów o trenażerach, na przykład czy trenażer jest głośniejszy od suszarki, parę innych, jak zamontować rower trenażer, jaki trenażer wybrać. Wystarczy, że wpiszecie sobie w YouTubie airbike trenażer, wyskoczy Wam lista naszych filmów. Kilka z nich też podlinkujemy pod tym odcinkiem. Piszcie w komentarzach, co jeszcze chcielibyście, żeby na, dla Was nagrać. Piszcie, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie trenażerów, bądź inne, jeżeli macie jakieś pomysły na nowe odcinki. Jak Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić nowości i do zobaczenia.